Dzień dobry, witam serdecznie Was dzisiaj, ale poza moim biurem. Przed chwilą byłam świadkiem takiego zdarzenia. Dzieci zjeżdżały na sankach, też jestem z dziećmi na sankach i jednej dziewczynce, nie wiadomo dlaczego, sanki zjechały z tej górki i wjechały prosto w samochód. Dziewczynka uderzyła głową o samochód, sanki uderzyły również o karoserię, ale na szczęście dzięki Bogu nic się nikomu nie stało. Malutka trochę popłakała, ale i przeszło. Samochód też jest nieuszkodzony, bo sanki były plastikowe. Ale tak od razu sobie pomyślałam w tym momencie, co by było, gdyby coś się stało. Myślę, że dobrze byłoby mieć w tym momencie ubezpieczenie dziecka, które kosztuje niecałe 100 zł na cały rok, gdzie dziecko dostaje odszkodowanie, również może się leczyć prywatnie, może kupić wszelkie środki opatrunkowe i ewentualnie później po wypadku chodzić na rehabilitację. A co z samochodem? Na pewno właściciel zażądałby lakierowania tego elementu, gdzie jeden element kosztuje około 300 zł. Myślę, że dobrze byłoby, gdybyście wy rodzice mieli ubezpieczenie OC w życiu prywatnym, które działa właśnie na takie zdarzenia. Na 100 tysięcy złotych kosztuje 42 zł na rok. Nie są to duże pieniądze, a myślę, że będziecie wtedy spokojniejsi, że nie odpowiadacie finansowo za szkody, które wyrządzą wasze dzieci, świadomie bądź nieświadomie, przez wasze przypilnowanie albo nieprzypilnowanie. Żegnam się z wami, do zobaczenia, do poniedziałku. Pa, pa!